Dobry wieczór, szanowni państwo, serdecznie wszystkich państwa witamy przed ekranami i zapraszamy na transmisję z dzisiejszego spotkania. Kłaniają się Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Bardzo się cieszymy, że właśnie z nami spędzą państwo najbliższe półtorej godziny. Jesteśmy przekonani, że dzisiejsze spotkanie to będzie prawdziwa piłkarska uczta. Ten mecz z pewnością dostarczy nam wielu niezapomnianych emocji. Zapraszamy.
Miło jest porozmawiać przed meczem, podzielić się typami, ale teraz już dość gadania. Obejrzyjmy razem to świetnie zapowiadające się spotkanie.
Piłka wybita spod nóg rywala. I teraz przed nami jedenastka gospodarzy. W bramce Pedri broni to! Niesamowita parada! Zagranie na klepę, krótko. Dośrodkowuje na dalszy słupek. Zagrała dość niepewnie w obronie. Na razie drużyna przeciwna oddala niebezpieczeństwo.
Wyraźnie teraz słychać kibiców niezadowolonych z decyzji arbitra. Domagali się rzutu karnego, ale sędzia postanowił inaczej. Gra toczy się dalej.
I teraz uderza. Groźnie było. Dobra interwencja. Mają teraz out. Wracamy teraz do sytuacji sprzed chwili. Sędzia pokazuje żółtą kartkę za faul, przy którym... Świetna okazja! Trafi! Skuteczna interwencja. Piłka wybita. Nieodpowiedzialne zachowanie teraz. Za łatwa strata. To dobre ofensywne podanie. Frenkie. Lewandowski. Atak pozycyjny. Szukają okazji, by objąć prowadzenie. Może im dać prowadzenie! Jest Robert Lewandowski! Otwiera wynik spotkania. On jest po prostu niezawodny.
Teraz widać wyraźnie, jak fatalnie ustawiona była obrona. Spóźniona reakcja defensywy i droga do bramki szeroko otwarta. Właściwie nie do obrony, gdy strona atakująca ma przewagę liczebną.
Prowadzą zatem 1-0. Di Marco. Di Lorenzo przy piłce. I tym zdecydowanym wejściem odbiera mu teraz piłkę. Znakomita interwencja, to mogła być bramka. Celne, prostopadłe zagranie. I znowu strzelają! Ależ imponują skutecznością w ostatnich minutach. Wspaniała gra ofensywna. No to mamy 2-0. Radzi sobie teraz z obroną. A i niewiele teraz zabrakło. Odważna próba.
Teraz zabrakło trochę szczęścia, Tomku. Niestety, nadal do remisu potrzebują dwóch bramek.
Zinedine Zidane. Zidane. Czy trafi? I broni bramkarz. Coś niebywałego.
Wszyscy sądzili, że będzie gola jednak.
Lewandowski! Tak jest! Dopina swego! Jest hat-trick!
Trudno się dziwić, że szaleje ze szczęścia. Na powtórce widać podanie wymierzone idealnie, jak w jakiejś grze komputerowej. Po tym podaniu wszyscy wiedzieli, jak to się skończy. Doskonała robota.
Wznowienie gry od środka. No cóż, sami Państwo widzicie, jak układa się ten mecz i wynik. A to dopiero pierwsza połowa. Co wykombinuje? Reszta drużyny nadciąga ze wsparciem. Lineth Beerensteyn. Dobrze, zablokowany strzał.
Twarde wejście, ale skuteczne. Arnaud Kalimuendo. Aleix Garcia. Wiesz co, gdyby tak strzelił na szkolnym boisku, to teraz leciałby za płot po piłkę.
Cóż, wiadomo, prawo Pascala. Była siła, zabrakło celności.
Fantastyczny futbol pokazują gospodarze w pierwszej odsłonie spotkania.
Tak, pokazują w tej pierwszej połowie, że potrafią strzelać gole. Grają jak z nut, świetnie operują piłką, imponują skutecznością i naprawdę zdziwię się, jeśli w tym spotkaniu coś jeszcze się wydarzy. No, chyba że zapakują kilka kolejnych do siatki, ale to trudno byłoby nazwać niespodzianką.
Oj, świetne, prostopadłe zagranie. Próbuje wykończyć podcinką. Słyszymy gwizdek kończący pierwszą połowę. Teraz kwadrans przerwy. Gwizdek rozpoczynający drugą połowę za nami, a przed nami 45 minut emocji. To musi być bramka! Nie do wiary! Tylko bramkarz do pokonania. Uderza z całej siły. No zabrakło niewiele, ale zabrakło.
Odrobina więcej precyzji, a golkiper wyjmowałby piłkę z siatki.
Robert Lewandowski. Bardzo dobre podanie. I teraz mamy przechwyt. Piłka dociera do adresata. Będzie ciekawie. Nie do wiary. Kolejny gol. Prowadzą już różnicą 4 bramek.
Spójrzmy raz jeszcze na tę bramkę. Cóż, no po prostu nie może sobie pozwolić na takie błędy w ustawieniu. Przecież to kryminał, Tomku. Nie zdziwię się, jeśli w następnym spotkaniu między słupkami zobaczymy kogoś innego.
Mamy już zatem 4-0. Jude Bellingham rusza do przodu i szuka dobrego rozegrania. Brawo, dobrze w obronie. Ależ teraz przegląd pola.
Ma teraz przestrzeń na skrzydle, może to wykorzystać. I na razie zagrożenie wrzutką odroczone. Brawo, skuteczne wejście i ma piłkę. I proszę, bramkarz był na miejscu. Pole karne, głęboko teraz. Niestarannie wykonany ten rzut rożny. Jesus Navas. Dobrze wypatrzył teraz kolegę. Kibice wstają z miejsc. Lamine Yamal, okazja! Tak, bramka! Świetna była ta pierwsza obrona, ale cudów nie ma. Dobitki nie dało się już wyjąć.
Ależ pechowo zakończyła się ta interwencja. To była naprawdę niezła obrona. Trudno tutaj doszukiwać się winy. W takich sytuacjach można mówić o wielkim pechu, bo możesz zrobić co w twojej mocy, a koniec końców i tak pada bramka.
Powiększają przewagę 5-0.
Nos informan desde Objetos Perdidos de que les acaba de llegar un bolso rojo con rombos blancos.
Cometti. Aleix Garcia. Jest komu podać. Czy trafi do siatki?
Rojo con rombos blancos.
Tak, teraz pokazał, co potrafi. Inigo Martinez. Koundé z piłką. No i tak to jest, proszę Państwa. Kiedy wynik jest korzystny, to trzeba poszanować piłkę. Frenkie. Z piłką Pedri. Świetne wejście, piłka odebrana. Dobra obrona, bez faulu, nie ma gwizdka.
Myślę, że to dobra decyzja, może trochę ryzykowne zagranie, ale to nie zmienia faktu, że według mnie było czysto. Nie przepadam za aptekarskim sędziowaniem.
I przejmuje teraz piłkę. Z piłką Pedri. Yamal. Jednak schodzi do środka. Obrońca teraz ekspediuje piłkę byle dalej. Może dobrze dograć, pokazują się na pozycjach. Przejęcie piłki. Zinedine Zidane. Frenkie. Doskonale teraz Frenkie de Jong. Czy znajdzie trochę miejsca? Piękny był to wolej, no ale jednak pudło.
Świetna technika, duża precyzja, bardzo niewiele tutaj zabrakło.
Bierenstein. No i po ataku zagrożenie minęło. Do końca meczu już tylko minuta plus to, co doliczy sędzia. Lineth Beerensteyn. I to by było na tyle, proszę Państwa. Zespół gospodarzy wspierany wspaniałym dopingiem swoich kibiców odnosi zwycięstwo.
W dzisiejszym meczu drużyna udowodniła swoją wyższość, po prostu wyglądała dużo lepiej w ofensywie. Cóż, pewne i zasłużone zwycięstwo.